Miejskiej w Błoniu z dnia 19 listopada 2012, która to uchwała określała wysokość stawek podatkowych na 2013 rok. Uchwała wchodzi w życie po 14 dni od dnia opublikowania w Dzienniku Urzędowym Województwa Mazowieckiego i ma zastosowanie od 1 stycznia 2014. Jeżeli Państwo radni mieli czas zapoznać się ze stawkami, to już chyba wiedzą, że stawki roku 2014 pozostały na poziomie roku 2013. W podatku od nieruchomości na rok 2014 stawki nie zmieniły się w porównaniu do stawek roku, który się kończy. Wzrost jest zero. Mogę powiedzieć, że wzrost podany przez ministra finansów określał wzrost podatków średnio od 0,9 do 1%. Burmistrz, przedstawiając swój projekt pod głosowanie przez Radę Miejską, nie zastosował się, nie skorzystał z takiej możliwości. Podatek od nieruchomości w gminie Błonie w roku 2014 jest równy stawkom podatku w roku 2013.
<clears throat> Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych w tej sprawie? Proszę, pan radny.
Ja chciałbym bardzo podziękować panu burmistrzowi, że podszedł do dobijania się, posłuchał naszych wniosków, znaczy naszych próśb o to, żeby podatków nie podnosić i w tym roku zrezygnował z podnoszenia tych podatków. Przynajmniej no, wiemy już, że z każdym z tych projektów jest zachowana stawka z roku poprzedniego. No my nie będziemy pomimo wszystko szli dalej i wnosili o obniżenie tym razem, ale bardzo cieszymy się, że będzie zachowana stawka na poziomie roku poprzedniego.
Dziękuję bardzo. Pan burmistrz, proszę.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, ad vocem to oczywiście, że radni i wszyscy mieszkańcy, ja także składałem takie wnioski do siebie, żeby podatki były jak najniższe albo żeby nie było ich wcale, ale ja muszę reprezentować również interes gminy, interes budżetu. I to nie wynika z wniosków ani próśb radnych, ta decyzja tylko wynika z analizy sytuacji i wynika z inflacji, która była niska w ostatnim roku. I świadczy o tym również ta prognoza, dopuszczalne wskaźniki wzrostu tego podatku, o którym mówiła pani skarbnik, czyli na poziomie 0,9 do 1%, czyli tak naprawdę gdybyśmy z tego skorzystali. Oczywiście my nie mamy maksymalnych podatków, także mieliśmy jeszcze możliwość podniesienia, ale tak jak powiedziałem, wynikało to z analizy sytuacji wielu czynników, również i z analizy sytuacji gospodarczej na terenie gminy Błonie i również z niewielkiej inflacji. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. W takim razie przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały w sprawie określenia wysokości stawek podatku od nieruchomości na 2014 rok? Proszę o podniesienie ręki. 20 osób. Dziękuję. W takim razie przystępujemy do następnego projektu w sprawie obniżenia ceny skupu żyta do celów wymiaru podatku rolnego na 2014 rok. Proszę Pani Skarbnik.
Następna uchwała dotyczy podatku rolnego, przy czym uchwała nie określa podatku, tylko określa wysokość ceny żyta, która służy do obliczenia tego podatku. Powiem, że tak jak w poprzednim podatku, podatek rolny również nie zostaje podwyższony, pozostaje na poziomie roku 2014 i będzie w takiej samej wysokości jak w roku 2014, a projekt tej uchwały brzmi tak, znowu na początku przywołane są przepisy o samorządzie gminnym, o podatku rolnym i paragraf pierwszy projektu tej uchwały ma zapis, że obniża się średnią cenę skupu żyta do celu wymiaru podatku rolnego ogłoszoną w komunikacie prezesa Głównego Urzędu Statystycznego z 18 października 2013 roku w sprawie średniej ceny skupu żyta za okres 11 kwartału poprzedzający kwartał, poprzedzający rok podatkowy. Takie troszeczkę zawiłe te wszystkie zapisy ukazały się w Monitorze Polskim i z kwoty 69,28 za jedną decytonę do kwoty 41,60 i wykonanie tej uchwały powierza się burmistrzowi Błonia. Uchwała wejdzie w życie 14 dni po upływie 14 dni od jej opublikowania i cena, jest taki załącznik do tej uchwały, którą radni otrzymali razem z projektem uchwały. Tam są wyliczenia, jakaż to będzie stawka. Proszę Państwa, w roku 2014 będzie dokładnie taka sama jak w roku 2013. Tam są też takie obliczenia, z których wynika, jaka to jest różnica między stawką ustawową a lokalną. No oczywiście jest różnica, ale podatek rolny od wielu lat nie jest obliczany w górnych swoich tych możliwościach i teraz też pozostaje na poziomie roku 2013. W imieniu burmistrza uprzejmie wnoszę o przyjęcie takiego rozwiązania, jeżeli chodzi o stawki podatku rolnego na rok 2014.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa, Pan Bakon?
Chciałbym tutaj podziękować w imieniu rolników, że pan burmistrz zaproponował taki projekt, nie podnosić podatku, który był w zeszłym roku. Ale może dwa słowa uwagi. W zeszłym roku propozycja pana burmistrza była 98% podwyższenia. Stanęło na tym, że Rada zagłosowała na 25%. To było o pięciokrotnie wyższe podniesienie podatku niż pozostałych, od nieruchomości, od innych opłat. Więc podatek rolny w zeszłym roku był najwyżej podniesiony, najwięcej podniesiony. W tym roku cena żyta diametralnie spadła o 50%. Z 1200 na 600 zł, więc to jest bardzo duży spadek, który się jeszcze nie uwzględnił w tej stawce, którą podaje Ministerstwo Finansów. Więc moja prośba jest, żeby w tym wypadku trochę obniżyć ten podatek od rolny z uwagi na to, że w zeszłym roku był podniesiony wysoko, a cena żyta jest wielokrotnie niższa niż podawana przez GUS. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, pani Ewa.
Ja też chciałam zauważyć, że w uzasadnieniu do tego projektu uchwały mamy napisane coś takiego, że stawkę lokalną podatku pozostawia się na poziomie z poprzedniego roku, a tymczasem stawka ustawowa w 2014 roku została zmniejszona o 8,7%. I tu przychylam się do wniosku pana Pakora. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są jeszcze jakieś głosy w tej sprawie? Pan burmistrz, proszę.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, podtrzymujemy stanowisko w tej sprawie. Podatek rolny od wielu lat jest na znacznie niższym poziomie niż stawki ustawowe, czyli te, które są proponowane przez Główny Urząd Statystyczny. Więc w związku z tym propozycja moja jest, żeby utrzymać ten projekt, który został Państwu przedstawiony, obowiązujący podatek rolny jest co roku i ten też jest znacznie niższy niż stawki ustawowe. O ile jest niższy, Pani Skarbnik, stawka ustawowa ile wynosi na 14 rok?
Ustawowa stawka w stosunku 2014 do 2013
Nie w stosunku, tylko pytam się, ile jest ustawowa stawka, ile my proponujemy.
69,28 jest ustawowa
A my proponujemy?
i 41.
No więc stawka ustawowa jest 69 zł 28 groszy, my proponujemy 41 zł. Więc w związku z tym ten podatek jest znacznie niższy od stawki ustawowej.
Dziękuję. Pan Bakon.
Tak, panie burmistrzu, zgadza się, ale to już od pani Tuzimskiej, jak była pani Tuzimska burmistrzem, podatek rolny zawsze był niższy, chociaż wtedy dochodowość w rolnictwie była przyzwoita, bym powiedział. Natomiast ten rok, ostatnie lata szczególnie, ale ten rok dał się nam we znaki przeogromnie. W tej chwili nawet jak jechałem na sesję, to jeszcze była kopana marchewka z tego błota wyciągana przed Błoniem. Ceny są dziesięcioletnie, dwunastoletnie, koszty są obecne, natomiast praca jest przeogromnie ciężka w rolnictwie. Moja prośba o obniżenie o te 8%, tak jak jest rzeczywiście w Urzędzie Statystycznym. Trzymajmy się tego, bo jeżeli te 8% nie uwzględnimy, to znaczy, że mamy podwyżkę w rolnictwie podatkową.
Szanowni Państwo, ja proponuję, żeby nie ścigać tutaj w populizmie, bo zaraz padną propozycje, żeby były jeszcze niższe. Zawsze jest tak przy podatkach. Zostało to sprawdzone, wyliczone. Powtarzam, ten podatek jest znacznie niższy niż wartość dopuszczalna i co roku jest niższy. Ten podatek rolny, ja sobie zdaję sobie sprawę sytuacji w rolnictwie, natomiast on nie jest głównym czynnikiem cenotwórczym, jeżeli chodzi o płody rolne, bo ten podatek jest naprawdę niewielki. Ile wynosi podatek z hektara przeliczeniowego, pani skarbnik? No to proszę sprawdzić.
Gospodarstwa rolne 41,60 razy 2,5 szpitala 104 zł.
104 zł z hektara przeliczeniowego, tak?
Tak, tak.
Rocznie. 104 zł rocznie. To podzielcie sobie to Państwo przez 12, to zobaczcie, ile kosztuje podatek z hektara ziemi miesięcznie. Ile jest to podzielić na 12? Kto ma kalkulator? No to proszę bardzo, możemy tak tu pracować. 10 zł. Słucham? No czyli to jest niecała paczka papierosów od hektara miesięcznie. Miesięcznie. Jeśli to jest duży podatek, to proszę to udowodnić.
Dziękuję bardzo, proszę Państwa.
Przepraszam bardzo, panie przewodniczący. Wielokrotnie, kiedy rozmawiamy o podatkach, pan burmistrz zaczyna mówić, czy to jest <clears throat> promocja, czy nie rozumiem. O czym pan mówi? Czy radni my nie mamy prawa powiedzieć swojego zdania? Zawsze jest komentarz, a jakiś tam nie wiadomo co. Doprawdy, panie burmistrzu. I to jest wiele lat. Cały czas to się tak ciągnie. Nie zgadzam się z tym. Absolutnie. To nie jest to wyliczenie. Każdy koszt się liczy, każdy dzień się liczy praca. To nie jest tak. Pan liczy przeliczeniowe. Ktoś ma 20 hektarów, a płaci za 25. To nie jest paczka papierosów. Jakie to wyliczenie?
Szanowny Panie Radny Bako, nie odmawiam Panu prawa do zabierania głosu i tego nie kwestionowałem. Natomiast Pan też nie może mi odmawiać prawa do mojej opinii, którą przed chwilą wyraziłem, że ten podatek Jest znacznie mniejszy, jeżeli chodzi o wartości dopuszczalnej. Mało tego, jeżeli są takie sytuacje w rolnictwie i rolnicy i sołtysi to wiedzą, że jeżeli nastąpiła klęska, zalanie, to my oczywiście wyciągamy rękę i w takich sprawach pomagamy, tylko wtedy, kiedy coś się wydarzyło, a zwolnienie by dotyczyło, czy mniejsza stawka wszystkich generalnie.
Dziękuję bardzo. Przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały w sprawie obniżenia średniej ceny skupu żyta przyjmowaną jako podstawa obliczenia podatku rolnego na 2014 rok? Proszę o podniesienie ręki. Ile? 12 osób za. Kto jest przeciw? 3 głosy przeciw. Kto się wstrzymał? 5 głosów wstrzymujących. Przystępujemy do podpunktu trzeciego w punkcie czwartym w sprawie określenia wysokości stawek podatków od środków transportowych na przyszły rok. Proszę Pani Skarbnik.
To jest projekt uchwały, który określa wysokość stawek podatku od środków transportu w roku 2014. Załączników do tego jest bardzo dużo, bo zróżnicowanie naliczenia tego podatku od różnego rodzaju pojazdów. W każdym razie to jest również podatek, proszę Państwa, na poziomie dokładnie roku 2014, 13, bo dotyczy roku 2014, ale poziom roku 2013. Nie jest to podatek, nie był górnymi stawkami w roku 2013, tym bardziej nie jest też z górnych stawek, jakie na 2014 ogłosił minister finansów. Gdyby do takiej zwyżki miało dojść, to tak jak u poprzednich podatku lokalnego, jakim jest podatek od nieruchomości, też mogły te podatki wzrosnąć o 0,9. One nie były najwyższe w roku 2013, nie są też w 2014. Można powiedzieć, że już w tej chwili o 2 stopnie są wyższe, bo w jednym roku